Siemanko, witam Was serdecznie. Ostatnio sobie zakładaliśmy kukurydzę na włos, tradycyjnie tak jak to wszyscy znamy. Tutaj właśnie mamy ten przypon, na który zakładaliśmy kilka ziarenek kukurydzy. Bardzo się to fajnie sprawdza, gdy podczas zakładania klasycznego ryby nie chcą się wpinać. Coś tutaj im powoduje, że te ryby się nie wpinają. Mamy za mały haczyk, nam się to po prostu nie sprawdza. Wtedy bardzo fajnie jest użyć metody włosowej. Zakładamy kukurydzę na włos. Nieważne, czy to jest sztuczna kukurydza, czy prawdziwa, bardzo fajnie nam to się sprawdza. Ale jest jeszcze trzeci sposób, który jest mało znany, a jest bardzo fajny. Na pewno tu wszyscy znamy ten przypon karpiowy, a dokładnie tutaj te kółeczko. Te kółeczko służy oczywiście do zakładania najczęściej białych robaków, ale nie tylko, zakłada się też czerwone. Te kółka można dostać osobno, nie trzeba kupować całego przyponu. Są tu kółka do robaków. Jest zawiązane też to na włosie. Bardzo fajnie też to można wykorzystać do zakładania kukurydzy. Jest to bardzo fajny sposób, a mało osób z tego korzysta. Ten drucik jest zaostrzony, więc tutaj wszystko spokojnie wchodzi. Także inne ziarna możemy używać, przykładowo pęczak czy pszenicę. Mało osób z tego korzysta, a jest to bardzo fajne rozwiązanie. I praktycznie bardzo łatwe w zakładaniu. Bierzemy sobie kukurydzę i zakładamy tak samo jak białe robaki, czy czerwone, czy inne kanapki. I podobnie możemy postąpić z każdym innym ziarnem. To jest bardzo fajny sposób, a mało kto z niego korzysta. A warto właśnie takie rzeczy, które są zrobione do czegoś innego, wykorzystać pod swoje warunki. Zwróćcie uwagę, jak to pięknie idzie. Zakładamy kukurydzę na ten drut. Jest to bardzo proste i z tego nam się zrobi naprawdę taka duża, fajna kula kukurydzy. Bardzo fajne. Gdy jest łowisko przeorane, gdy karpie na wodzie komercyjnej są przejedzone kulkami i tak dalej, one czasami sobie tylko skubią jakieś pojedyncze rzeczy, nie chcą za bardzo żerować albo są nieufne, a kukurydza jest takim czymś, co działa bardzo często. Karpie to znają, o może już tutaj nie będę wciskał. Karpie to wszędzie znają, inne ryby tak samo, liny i bardzo nam się fajnie to sprawdza. Zwróćcie uwagę, pęczek kukurydzy na drucie od białych robaków. No świetnie się to sprawdza. Oczywiście też tu można zrobić bardzo ciekawą kanapkę, czyli kukurydzę przykładać białym robakiem. To już w ogóle bardzo fajnie to wygląda. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie coś takiego zobaczyć. I tak nam się ten przyponik prezentuje. Można oczywiście tutaj dodać kukurydzę pływającą i to będzie fajnie pływać albo się przynajmniej unosić przykładowo 2 cm nad mulistym dnem. I bardzo fajnie można ten drut wykorzystać. Drut do robaków wykorzystujemy do kukurydzy. Bardzo fajna metoda, a mało stosowana. Siemanko, cześć!